O, zamknąłby się wreszcie, zaraz mi uszy odpadną.
Mówiłem, żebyście mi go oddali.
Nie przestaję ryczeć.
Bo go źle trzymasz.
Uważaj na głowę.
Odstaw go na ziemię.
A, zrób to, zrób tamto, ta, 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 ta.
Ma suchy nos.
Znaczy, że coś z nim nie tak.
Trzeba go wylizać, słyszałeś?
Się robi.
Hej, on ma na sobie coś dziwacznego.
Co?
Którędy on wypuszcza klocka?
Ludzie są ohydni.
Nie gadaj. Rozbierz go.
A dlaczego akurat ja?
Bo to twój pomysł, żeby oddać smroda, bo jesteś mały, bo cię nie lubię i ci przyłożę, jeśli się nie sprężysz.
Coś jeszcze?
Rusz siedzenie!
A, a, u. Znaczy, ja cię kręcę. Uwaga, droga dla mnie!
Gdzie leziesz?
Przestań tym machać!
O, o wywalę się! A. O. <laughs> Nic tam nie ma! Sucho! <laughs>